Hej, mamy 13 dzień. Oj, leci ten czas. Już jesteśmy za połową. <laughs> Więc tak, dzisiaj pingwinek tutaj z Wami jest. Dodaję tutaj te figureczki, żeby było tak bardziej świątecznie. Będziemy mieć dzisiaj zdrapkę z numerem 14. No i już dzisiaj nie mamy kalendarza z kosmetykami, bo miał tylko 12 okienek, ale nadal mamy tutaj ten kalendarz. Bardzo ładnie, tak swoją drogą. No to zobaczymy, co nam tu dzisiaj przyniesie. 13 jest tu. Zawieszka chyba jakaś, jeszcze nie widzę jaka. O, ta gwiazdka ładna. Czyli kolczyki już mamy do niej. I jest gwiazdka. Bardzo ładna. No dobrze, musi dzisiaj coś wpaść, no bo ostatnio już tak lecimy z tymi filmikami, a tu nie ma wygranych. Więc niech już coś tam się zacznie się dziać, no bo wiecie jak jest. Pustaków jest mnóstwo, a my tu liczymy na wygrane. Dzwonek. No i przede wszystkim na zabawę. Mam nadzieję, że właśnie dobrze się tu bawicie, że Wam się podoba. Byłoby fajnie, gdybyście po wyłączeniu tego filmiku pomyśleli, no fajnie było oglądać, czekam na jutro. To takie byłoby miłe. No, niech coś tu już wpada. Gdzie te gwiazdki? Skrzacik, gdzie te gwiazdki są? No na niebie, ale mogłyby to na chwilę spaść. Ciuchcia, no ciuchci nie szukamy. Łyżwa, no też nie. Sanie. Jest bałwanek, ale bałwanek nam tu nic nie przynosi. 20. Kula.
Oj, znowu nic nie będzie. Zwiernik, świeca i choinka. O, choinka. Nie ma nic. No nie. To niedobrze. <laughs> 150 zł nam tutaj oferują, albo 300 zł. No, może być nawet 150. Albo nie, dobrze, niech będzie tu 300 zł. 10 tysięcy 150 i 30. No nie, mogli jeszcze jedno do 0 dopisać. Ale zagrali. No, będzie ten Mikołaj w końcu, czy nie? No znowu nie. Dziadek. Oj, ten dziadek, dziadek. 14 zawiodło. A jakie mamy kolejne? Zaraz Wam powiem. A, kolejna będzie 15. Z tej samej paczki. A później będzie 16, ale już całkowicie z innej paczki. Później będzie inna paczka, ale jutro będziemy mieć 15, więc możecie trzymać kciuki, żeby już coś wpadało. No bo ostatnio taka cisza, taka przerwa od wygranych. Mam nadzieję, że nie nudzi Was to. No i ja też mam nadzieję, że jednak coś zacznie wpadać, żeby było ciekawiej. Na dzisiaj się z Wami żegnam. Życzę miłego odliczania do świąt i wszystkiego dobrego. Dziękuję za komentarze, za łapki. Możecie właśnie łapki zostawiać. Nowe osoby poproszę o subiki, byłoby bardzo mi miło. I możecie oczywiście napisać, że zostawiliście subika, bo czasami po prostu nie widać, że ktoś subskrybuje i nie wiemy po prostu, jakich mamy widzów. Najlepiej jak ktoś napisze komentarz, wtedy wiemy, kto to nas tutaj wspiera. No, to by było na tyle. Żegnam się z Wami. Pa!